Siemanko mordeczki, pewnie się zastanawiacie, dlaczego nagrywam ten film i o co tutaj chodzi. Mianowicie chodzi o dramę moją z Dawidem Malczyńskim. Jak mogliście zauważyć, w internecie ostatnio było głośno na ten temat, a wszystko przez to, że przypruł się bocianik. No i co? I w tym filmie mam parę słów do niego, jak i do was. Yy, powiem wam, o co tutaj chodzi, wszystko wyjaśnię od A do Z i powiem, czego ja chcę. Mianowicie chodzi o to, że wyzywam Dawida Malczyńskiego na galę Fame M M A, żeby ze mną zawalczył, ponieważ uważam, że jest najsłabszym zawodnikiem tej federacji i myślę, że dam radę przygotować się tak, żeby go w oktagonie zgnieść. Aktualnie zacząłem się przygotowywać do tej walki, żeby cię rozjechać w oktagonie, Dawidku, więc mam nadzieję, że przyjmiesz moją oficjalną teraz prośbę o walkę z tobą, żeby w oktagonie rozwalić ci głowę, a jak tego nie przyjmiesz, to znaczy, że nie masz jaj. Ja aktualnie trenuję, ty trenowałeś ponad rok czasu, jesteś bardziej doświadczony, ale mam nadzieję, że te parę miesięcy do Fame M M A zupełnie mi wystarczą, żeby w oktagonie kolano ci na łeb i skończyć walkę jakimś nokaucikiem. Pewnie jesteście też ciekawi, o co poszło. Poszło o to, że Dawid Malczyński obrażał mnie w komentarzach na Instagramie, po czym później umył ręce, że jest niewinny, że jest bezbronny, że on nic nie zrobił złego, że to nie chodziło o mnie, a prawda jest taka, że chodziło o mnie, a później jak on to mówi, że ja jestem atencjuszem, on z siebie zrobił atencyjną k***ę, bo wszędzie o tym gadał, że to nie miało być do mnie, a wszystko miało być do mnie i prowokował mnie od samego początku. Może nie wiem, nie było jakiejś tam osoby, żeby z nim zawalczyła, ale w takim razie jak ze mną zadarł, to już nie odpuszczę. Zmieniłem swój tryb życia o sto osiemdziesiąt stopni, więc po prostu jak Dawid nie przyjmie tej walki, oznacza, że, że no, jest i tyle. Ja się tutaj nie nakręcam na nic, ale myślę, że jak będzie miał jaja, to przyjmie to. Jeśli wy, widzowie, chcecie, żeby do tej walki doszło, zostawcie komentarz Team Olejnik, łapkę w górę. No i co? Malczyński, Dawidzie, mam nadzieję, że zaakceptujesz moją walkę. Teraz powiem ci tyle, że ja zapierdzielam na trening i jak się obstrasz, to jesteś ci. Widzimy się w następnych filmach. Siema!
I got broads in Atlanta, just to lean the family.